Hej, hej, witam Was w Ossus Teorie i dzisiaj takie drobne zastanawianie się, dlaczego tak naprawdę Kylo Ren przeszedł na ciemną stronę mocy. Zapraszam.
So who talks first? You talk first? I talk first?
The old man gave it to you.
Założę się, że kwestia przejścia Kylo Rena na ciemną stronę mocy zostanie nam całkiem nieźle wyjaśniona, zarówno w epizodzie 8 i 9, pewnie poznamy jakieś przyczyny, zapewne pojawi się też jakaś książka, komiks, także tutaj jakby to, co robię teraz, to są takie teorie na podstawie tego, co wiemy. Póki co niewiele nam wyjawiono, no bo oczywiście czekamy na epizod 8, ale no można kilka rzeczy wywnioskować z tego, co już wiemy, czyli głównie z epizodu 7, no bo tam postać Kylo Rena była pokazana całkiem, całkiem nieźle. Więc no, na pierwszy rzut oka można stwierdzić, że Kylo Ren przeszedł na ciemną stronę jakby znacznie łagodniej niż Vader. To nie było najprawdopodobniej jakiejś tam, prawda, ostrej walki, która zakończyła się, nie wiem, no, poranieniem Kylo Rena, no bo to wiemy, widzieliśmy go bez maski. Zapewne to też nie było tak, że, prawda, okazało się, że wszystko stracone w związku z tym, tak jak Vader, no po prostu przyklęknął przed Palpatinem i zdecydował się o przejściu na ciemną stronę mocy, tak jak Vader, tak jak Anakin bardziej powinienem powiedzieć. Myślę, że w przypadku Kylo Rena ta zmiana stron, nazwijmy to tak, była znacznie bardziej wyrachowana, można powiedzieć, znacznie bardziej poparta jakąś analizą, jakimś tutaj zastanawianiem się. Zauważcie, Kylo Ren mówi w epizodzie 7, rozmawiając ze zniszczonym hełmem Dartha Vadera, że chciałby dokończyć to, co zaczął Darth Vader. No i tutaj oczywiście pojawia się pytanie, co takiego zaczął Darth Vader, co 30 lat po jego śmierci chce kontynuować jego wnuk. Po pierwsze, Darth Vader chciał zabić Luke'a Skywalkera, tak? No to jakby pierwsze zadanie i najważniejsze. Drugie zadanie, które miał Vader, czy druga chęć, którą miał Vader, to było przejąć władzę w galaktyce. No co widzimy oczywiście w epizodzie 5, kiedy on mówi do Luke'a Skywalkera, dołącz do mnie, a razem będziemy rządzić galaktyką. Czyli gdzieś tam pewnie Vader, tak jak każdy Sith, pożądał władzy, nawet nie potrzebował, pożądał władzy. Czyli no takie zadania miał Darth Vader. Przynajmniej tak się to wydawało, czyli zabić Luke'a Skywalkera, zniszczyć absolutnie wszystkich Jedi, no i przejąć władzę w galaktyce. Vader pożądał również potęgi. I to jest jakby podstawowa zasada. Każdy Sith poszukuje potęgi. Oczywiście, ja wiem, zaraz pewnie tutaj wspomnicie, Kylo Ren nie jest Sithem. No, nazwa taka nie pada. Być może, nie wiem, twórcy Gwiezdnych Wojen z różnych powodów chcą się wycofać z tej nazwy, z używania tej nazwy Sith na określenie użytkownika ciemnej strony mocy, czy na tego złego w cudzysłowie. No ale jakby Pewne elementy wspólne tutaj są jak najbardziej widoczne. I Kylo Ren, podobnie jak Darth Vader, najprawdopodobniej uważał, że jakby Republika nie jest dobra, że lepszym rozwiązaniem dla galaktyki jest jedna osoba, która w swoim silnym ręku będzie trzymała całą władzę, a nie jakieś tam senaty, dyskusje, polityka i tak dalej, i tak dalej. Znaczy, no być może Kylo Ren obejrzał epizod drugi Gwiezdnych Wojen. Nie, no, oczywiście żart, no ale jakby wracając i zastanawiając się tutaj poważnie, no to jakby tutaj była pewna styczność poglądów, o, nazwijmy to tak, styczność poglądów pomiędzy Kylo Renem i Vaderem. Poza tym jeszcze bardzo istotna rzecz, to znaczy Kylo Ren chciał potęgi. To wiemy, bo w momencie, kiedy w scenie przesłuchania Rey, to jakby Rey wkrada się do umysłu Kylo Rena, no ona mówi wprost, że boisz się, jesteś przepełniony lękiem, ponieważ boisz się, że nie będziesz tak potężny jak Darth Vader. No i oczywiście Kylo Ren zwrócił się do Snoke'a, ponieważ no, Snoke oferował mu pewną potęgę, natomiast Luke Skywalker, no, szkoląc go na Jedi, najwyraźniej nie. Wiemy również, że Kylo Ren bardzo mocno przed przejściem na ciemną stronę mocy, bardzo mocno studiował jakby historię swojego dziadka, studiował historię Vadera, co on dokonał, jak tam ta zmiana zachodziła. Nie wiadomo, do jak dużej ilości informacji miał dostęp, no być może Leia, jak i Luke Skywalker nie wszystko mu ujawnili, prawda, o tych kulisach przejścia Anakina Skywalkera na ciemną stronę mocy. Być może nawet nie tyle nie wszystko mu ujawnili, ile po prostu sami nie wszystko wiedzieli. To zdaje się jest w adaptacji książkowej, mogę się mylić, adaptacji książkowej Przebudzenia Mocy, że Kylo Ren czy Ben Solo rzeczywiście dowiadywał się sporo na temat przeszłości swojego dziadka. No i wreszcie dochodzimy do największego argumentu, takiego argumentu trochę psychologicznego. To znaczy, myślę, że Kylo Ren miał bardzo duży problem z ojcem. Ja wiem, oczywiście tutaj się możemy bawić w psychologów i opowiadać, że stało się to, co się stało ze względu na jego trudne dzieciństwo, ale być może tak było. Kylo Ren wyrastał jako syn, jak na razie wszystko wskazuje na to, że jedyny syn dwójki wielkich bohaterów rebelii, wielkich bohaterów wojny, czyli Lei i Hana Solo. Han Solo, generał, wielki właśnie bohater. Pewnie Kylo Ren wiele się dowiedział przy okazji o dokonaniach swojego ojca, no a tutaj widział najwyraźniej ojca, który sobie nieszczególnie radzi z byciem ojcem. To zresztą pada w filmie, kiedy on wprost mówi do Rey, że zawiedziesz się na Hanie Solo jako ojcu. Nie oczekuj od Hana Solo, że będzie dla ciebie ojcem. Więc tutaj najwyraźniej widać taki wielki, wielki żal do Hana Solo, że nie był dobrym ojcem. Leia to oczywiście wykryła. Po pierwsze niemożność dogadania się syna z ojcem, a po drugie no to, że Kylo Ren jest bardzo silny mocą. No więc zwróciła się do jedynej osoby, która tak naprawdę mogła jakoś pomóc, jakoś zaradzić tym wszystkim problemom, czyli do swojego brata, czyli do Luke'a Skywalkera, bo mamy tutaj rycerza Jedi, który jednocześnie zrozumie moc i nauczy Bena Kylo Rena kontrolować moc, a z drugiej strony jakby przez to, że relacje z ojcem Luke'a Skywalkera też nie należały do łatwych, że tak powiem enigmatycznie, no to, że jakby Luke Skywalker pomoże w tej całej sprawie. No i zobaczcie, mamy Bena Solo, który poczuł się opuszczony zarówno przez ojca, jak i matkę, która go być może oddała gdzieś na nauki do wujka Luke'a Skywalkera i jednocześnie wujek nie jest w stanie mu dać tej potęgi, której on by chciał. W związku z tym Ben Solo, czyli Kylo Ren, zwraca się do jedynej osoby, która wtedy się pojawiła i która była w stanie mu zaoferować wszystko to, w co wierzył, czyli imperium rządzone silną ręką, a nie politykowanie, czyli poznanie potęgi ciemnej strony mocy, czy w ogóle potęgi mocy, może tak, i zrozumienie i opiekę, czyli do Snoke'a. I w ten sposób Kylo Ren przeszedł na ciemną stronę mocy. Dajcie znać, co myślicie o tej teorii takiej podszytej psychologią troszeczkę, ale myślę, że no, ma to trochę sensu. Tak mi się wydaje. Trzymajcie się, oczywiście komentarze są do waszej dyspozycji. Niech moc będzie z wami. Pa, pa.